Please approach S C P one seven three for testing.
Kopycio kucyki, z tej strony Jeff. Powracam do was po krótkiej chwili nieobecności. Tak, dzisiaj znowu rysuję Jeffa. Jednak tym razem on będzie w takiej bardziej postaci w moim humorze. Bo nie mam totalnie humoru, nie chce mi się, nic mi się po prostu nie chce, mam zrujnowany dzień. Więc oto przed wami Jeff samobójca. I tak. Nie wiem, czemu go narysowałam akurat w taki sposób, bo on dość brutalnie wygląda. Ale no. Oczywiście, kto mógłby mnie doprowadzić do takiego stanu, jak nie rodzinka? Dzisiejszy rysunek pokazuje to, co ja chcę zrobić. To, czego naprawdę potrzebuję. Czyli jednej grubej liny i jakiejś gałęzi. Ponieważ po prostu mam dość. Ale miejmy nadzieję, że to jest tylko chwilowy humorek i wszystko będzie dobrze. Ale to już takie trochę nieważne. Więc tak. Oczywiście Jeff, który wisi na nie wiadomo czym, gdzieś pod sufitem czy coś, to totalnie moje emocje. Więc moje rysunki też są powiązane z moimi emocjami. Jak jestem zła lub smutna, moje rysunki robią się wyjątkowo brutalne. No więc tak. Tam z tyłu, za Jeffem, miała być widoczna ściana, na której są drzwi, w których stoi jego brat. Ale tak trochę się za bardzo skupiłam na Jeffie i jakoś nie chciało mi się dodawać Liu, więc Jeff tak jakby wisi na jakimś strychu. Ale no, mam nadzieję, że ogólnie rysunek się Wam podoba. No więc tak, filmik już prawie dobiega końca. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Wy nie zapomnijcie podzielić się swoją opinią w komentarzach na dole. I nie zapomnijcie też zostawić łapki w górę. Ja się z Wami żegnam, Kopycio i cześć! Do następnego filmiku!